Ponad 10 tysięcy zatrzymanych dowodów rejestracyjnych pojazdów ciężarowych i autobusów, ponad 3,5 tysiąca pojazdów całkowicie wycofanych z ruchu z powodu fatalnego stanu technicznego.
To wszystko w wyniku interwencji funkcjonariuszy Inspekcji Transportu Drogowego. Niestety w ostatnich latach liczba nieprawidłowości wykrywanych w wyniku kontroli właściwie się nie zmniejsza. Właśnie z tego powodu stan techniczny pojazdów wciąż znajduje się w centrum zainteresowania inspektorów. Najczęściej stwierdzane są usterki i awarie układu hamulcowego, oświetlenia, stanu ogumienia, zawieszenia i instalacji elektrycznej. Jednocześnie warto zauważyć nieustannie rosnący potencjał kontrolny ITD. Na jej wyposażeniu znajdują się obecnie mobilne jednostki diagnostyczne, które umożliwiają przeprowadzenie na drodze kompleksowej kontroli pojazdu. A swoją drogą ciekawe, jak wyglądałaby liczba wycofanych pojazdów osobowych, gdyby kontrole były prowadzone równie intensywnie.
Prawie 1100 wypadków z udziałem rowerzystów wydarzyło się od początku bieżącego roku, a rowerowy szczyt sezonu dopiero przed nami.
Liczba odnotowanych przez policję wypadków, w których uczestniczyli rowerzyści, jest wyższa niż w latach ubiegłych. Alarmująca jest także statystyka ofiar. Zginęły 54 osoby, a rannych zostało 990. Aż 33% wypadków spowodowanych przez rowerzystów wynikało z nieustąpienia pierwszeństwa przejazdu. Zginęło w nich 38 osób. Z drugiej strony warto zauważyć, że to kierujący innymi pojazdami są najczęściej sprawcami wypadków z udziałem rowerzystów. Policja zwraca uwagę, że rowerzyści są pełnoprawnymi uczestnikami ruchu drogowego, a to łączy się z przywilejami, ale także z obowiązkami, np. znajomości przepisów ruchu drogowego.
Od 1 września obowiązkowy kurs pierwszej pomocy zostanie wprowadzony do programu nauczania w szkołach średnich.
Nie będzie wątpliwości co do profesjonalizmu prowadzących. Przepis umieszczony w projekcie ustawy o ochronie ludności zakłada, że szkolenie będzie organizowane oraz prowadzone przez licencjonowanych ratowników medycznych. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji informuje, że celem tych kursów nie jest zdobycie teoretycznej wiedzy, ale nauka praktycznych umiejętności podtrzymywania i ratowania życia przez ogromną rzeszę młodych ludzi.
Ponad 80% firm ubezpieczeniowych zamierza uzyskać dostęp do systemu, który pokaże im liczbę punktów karnych kierowców.
Udostępnione zostaną dokładne informacje na temat wykroczeń popełnionych przez kierowcę, otrzymanych mandatów i punktów karnych. Nie przełoży się to jednak natychmiast na wyższe stawki dla nagminnie łamiących przepisy. Obecnie ubezpieczyciele są na etapie testowania systemu. Przez kilka najbliższych tygodni w całej branży ubezpieczeniowej prowadzone będą obserwacje i analizy. Dopiero po wyciągnięciu wniosków co do statystycznie najbardziej niebezpiecznych zachowań będziemy mogli obserwować kształtowanie stawek pod określone typy postaw na drodze.
Weronika Popławska, dziękuję serdecznie. Przechodzimy do komentarzy. Z nami pan dyrektor Tomasz Matuszewski, Krzysztof Ledzion w studio. No słuchajcie, tysiące pojazdów wycofanych z ruchu i to było zdanie, którym opatrzył ten news Krzysztof. Swoją drogą ciekawe, jak wyglądałaby liczba wycofanych pojazdów osobowych, gdyby kontrole były prowadzone równie intensywnie. Panie dyrektorze, czy pan też ma wrażenie, że gdyby te kontrole były bardzo intensywne w kierunku pojazdów osobowych, no to mielibyśmy mniej zadymiarzy, złomiarzy i tak dalej na drogach?
Powiem coś, co znowu chwały mi nie przyniesie w środowiskach odpowiedzialnych za kontrolę ruchu drogowego, ale ja obserwuję, że od wielu lat te organy, które kontrolują ruch drogowy, w ogóle się przestały skupiać na stanie technicznym pojazdów osobowych, jednośladów czy motorowerów, prawda? Normą jest pojazd jadący bez jakiegoś światła, normą jest pojazd jadący na niewłaściwym świetle.
Bez katalizatora.
Tak, normą jest zapach, który świadczyć może o jednym. No jest na szczęście mniej już tego czarnego dymu lub niebieskiego, ale nadal się go spotyka. No więc tutaj poprzez ten program warto wykrzyczeć, szanowni państwo, no nie tylko element ludzki, ale również element techniczny ma ogromny wpływ na bezpieczeństwo. Być może gdyby pojazd był sprawnym, to błąd, który jest błędem ludzkim, byłby przez sprawny pojazd, przez jego sprawny amortyzator, przez jego dobry układ zawieszenia, przez właściwie dobraną i trwale używaną do pewnego tylko czasu oponę, być może taki pojazd ten błąd byłby w stanie skorygować.
Krzysztof, czy tutaj kłaniają się nam przeglądy, stawki za przeglądy?
Pewnie, że się kłaniają przeglądy. Oczywiście, że tak, ale jeszcze tylko wrócę to robi wrażenie. 3,5 tysiąca wycofanych, 10 tysięcy zatrzymanych, ITD, przepraszam za wyrażenie, może odtrąbić sukces. Każdy taki pojazd wycofany z ruchu to jest pojazd ciężarowy. No to jest duże niebezpieczeństwo, uniknięcie zagrożenia i potencjalnie sprawcy wypadku drogowego, w którym mogłyby zginąć osoby, bo to jest pojazd ciężarowy. No tak kropki łączymy, bo to jest ciężarówka, więc duże szkody jest w stanie uczynić.
Jasne.
Natomiast Połączmy te fakty, a mianowicie brak zgody ministerstwa na podwyższenie cen przeglądów. O tym mówiliśmy już w poprzednim programie, którymś z poprzednich.
Jasne. Wchodzi nam polityka.
Mój znajomy mający stację przeglądu mówi: wiesz co, odpuszczę sobie chyba te przeglądy, zrezygnuję z tej stacji przeglądów, zrobię w tym miejscu warsztat, bo nie stać mnie już teraz na prowadzenie tego biznesu, a od jesieni, kiedy będę musiał doposażyć się, to przestanie mi się opłacać za tą stówę.
Daro Daro napisał i bardzo dobrze, że są te kontrole stanu technicznego, bo niektóre ciężarówki, stan techniczny, nawet wizualny, typowany już do zatrzymania, co potwierdzają kontrole, a kierowcy decydujący się na prowadzenie takiego auta powinni się zastanowić, do czego to może doprowadzić. Niewątpliwie. No to idźmy dalej tym tropem bezpieczeństwa i znowu nawiązując do sytuacji związanych z rowerzystami. Prawie 1100 wypadków z udziałem rowerzystów wydarzyło się od początku bieżącego roku. Rowerowy szczyt sezonu dopiero przed nami. Popatrzmy na prezentację, którą przygotowaliśmy, jeśli chodzi o, no właśnie, rowerzyści od stycznia do maja 2022 roku. Poproszę o kolejny slajd. Mamy 1089 wypadków z udziałem rowerzystów w czasie tych 5 miesięcy. I teraz jak to wygląda w porównaniu do pierwszych 5 miesięcy poprzednich lat? W roku 2020 1000, bez jednego, w 2021 893. Mieliśmy o dziwo spadek, mimo tego, że rowery w 2021 roku biły rekordy popularności, jeżeli chodzi o kupno-sprzedaż. Właściwie nie można było kupić nowego roweru. I teraz w roku 2022 być może ludzie wsiedli na te rowery. Ja to trochę trywializuję, a za chwilę będziemy rozmawiali na poważnie o edukacji rowerzystów, o ich świadomości przepisów ruchu drogowego i o tym wszystkim, co się dzieje, jeśli chodzi o rowerzystów i sposób komunikacji publicznej nowych przepisów. Mamy 1089 wypadków. Pójdźmy kolejnym slajdem i ten już zaczniemy komentować. W roku 2021, w całym roku 2021 wydarzyło się 3513 wypadków drogowych z udziałem rowerzystów, w których życie straciło 185 rowerzystów, a ogólnie 3192 osoby zostały ranne. Panie dyrektorze, te liczby robią wrażenie, prawda?
Ogromne wrażenie, jeżeli je odniesiemy do sumy wszystkich wypadków zabitych, rannych, no to widzimy tutaj ów progres i ten progres będzie jednak w moim przekonaniu trwał. Dlaczego? No takie chociażby proste kwestie, jak dzisiaj wzrost ceny paliwa będą powodować, że rowerzystów będzie więcej. Coraz droższe opłaty parkingowe, coraz ciaśniej na polskich ulicach. To ten ruch rowerowy, ruch UTO, ruch UWR-ów, on się będzie rozwijał. Natomiast my na ten progres moim zdaniem nie jesteśmy przygotowani.
Ten rok jest rokiem eksplozji zapotrzebowania na kartę rowerową i on ma oczywiście związek z podniesieniem kwot mandatów za jazdę bez uprawnień, nie ma tutaj dwóch zdań, ale także wyraża chyba jeszcze właśnie ten element, że coraz więcej uczestników ruchu porusza się jako właśnie rowerzyści. Jeżeli dzisiaj mówiłem już raz o apelu, to w tej chwili warto to powtórzyć, że te jednostki, które są odpowiedzialne za przygotowanie do ruchu rowerowego, czyli mam na myśli szkoły podstawowe, mam na myśli WORD-y i mam na myśli tak zwane super OSK, no muszą przygotować się do pracy w tej dziedzinie. Ja widzę, co się dzieje w WORD-zie Warszawa. Praktycznie biorąc, jedna osoba w tej chwili jest permanentnie wyłączona, bo zajmuje się szkoleniem, egzaminami, szkoleniem, egzaminami. Nigdy tak dotychczas nie było. My się z tego bardzo cieszymy, ale uogólniając, w następnym roku na pewno będzie tego zjawiska jeszcze więcej.
No właśnie.
Oby progres wypadków nie był tak proporcjonalny do progresu wzrostu tego typu uczestników ruchu na drodze.
Słuchajcie, bo ja mam też takie wrażenie, że my jako społeczeństwo w dużej mierze nie traktujemy roweru jako pojazdu, w którym poruszamy się po drogach publicznych. My traktujemy rower jako pojazd do rekreacji, do stylu fit, do zachowania formy, tak sportowo-rekreacyjnie, a nie traktujemy go jako pojazdu, którego kierowcy, kierującego obowiązują zasady znajomości przepisów ruchu drogowego, bezpieczeństwa ruchu drogowego i tak dalej.
Tak, Szymon. Szymonie, przy okazji któregoś z dzbanów pomyślałem sobie, że my nawet wysiadając z auta, wsiadając na rower, pozwalamy sobie na więcej. Jadąc tą samą trasą, tą samą ulicą, drogą, którą jedziemy autem, przestrzegamy przepisy, których nie do końca przestrzegamy, jadąc rowerem. Wiem, że tak jest.
No popatrz.
Tak jest.
Ale ja też zastanawiam się nad tym, czy to trochę nie jest taki ogólny trend europejski, mając takie rowerowe, niewielkie, ale jednak doświadczenie z dużych miast Europy Zachodniej, mam wrażenie, że tam też rowerzystom wolno o wiele więcej niż kierowcom. Niestety. Tylko że, panie dyrektorze, kierowcy tam chyba trochę to akceptują. I rozmawialiśmy kiedyś o tym, że w Berlinie kierowcy jeżdżą nie 10 km na godzinę szybciej niż stanowią o tym przepisy, tylko 10 km na godzinę wolniej niż stanowią o tym przepisy. Nie usprawiedliwiam rowerzystów, ale no, cały czas mówimy o tej empatii.
Ja miałem okazję być dość długo w mieście uznawanym w tamtych latach za najbardziej nasycone miasto w Europie ruchem rowerowym. Z uwagi na to, że ja tam byłem uczestnikiem ruchu jako pieszy, ja zwróciłem uwagę właśnie na dwie kwestie. Na to, że większe ryzyko generowane było na poziomie punktów kolizyjnych rower-rower czy rower pieszy, aniżeli ryzyko w potencjalnym punkcie kolizyjnym rower kierujący pojazdem samochodowym. I tu potwierdzam to, co pan redaktor powiedział. Tam kierowcy jak gdyby już byli przygotowani do tego, że zachowania rowerzystów są zachowaniami częściej nieprzewidywalnymi, aniżeli nieprzewidywalne zachowania kierowców pojazdów samochodowych. To u nas się też będzie działo, obyśmy tylko uzyskali efekt współbieżny, to znaczy tak samo zmieniali kierowców, jak i zmieniali rowerzystów. Na razie bowiem, jako też osoba jeżdżąca na rowerze, no, widzę niemałą nonszalancję. Ten dzisiejszy przykład tego czerwonego światła no, jest bardzo jak gdyby nośnym przykładem pokazującym to, że jak gdyby nas to nie dotyczy, prawda? Nas to nie dotyczy, nie. Też ja jeszcze ostatnie zdanie.
I jeszcze jedna wiadomość do krótkiego skomentowania. Pierwsza pomoc w szkole. Krzysztofie, przyklasnąć.
<clears throat> Brawo, brawo, brawo.
Okej, to oklaski już były.
Fajnie. Świetnie. Tylko zwracam uwagę na jeden fakt.
No właśnie.
Pomysł Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, a projekt znajduje się w ustawie o ochronie ludności.
Tak jest.
No dobra, a kto za to zapłaci?
Czy myślisz, że minister Czarnek będzie chętny i gotowy do tego, żeby za to zapłacić w szkołach?
Nie wiem, mam nadzieję, że się ministry jakoś dogadają. <laughs> Ale nie, tak na poważnie. Świetna sprawa. Jeśli to będzie tak, jak jest zapisane w ustawie, że jest to nie tylko zdobycie teoretycznej wiedzy, ale nauka praktycznych umiejętności podtrzymywania i ratowania życia, fantastycznie.
Kształtowana przez profesjonalistów, prawda?
Przez profesjonalistów.
Że nie będą to nauczyciele.
Tylko profesjonaliści są dobrze opłacani.
No właśnie. Aj, tak jest.
I co? I ci ale jaki to będzie wymiar godzinowy? Tego nie wiemy. No wiele nie wiemy. Sam pomysł jest.
Sam pomysł jest, jeżeli chodzi o pomysł, to na pewno, panie dyrektorze, przyklaśniemy.
Fantastycznie. Tak. Tak, tak, tak.
Natomiast te realia mogą być no bardzo trudne do przeskoczenia. No bo to jest iloczyn szkół, młodzieży, godzin, no i dostępności, no i mianownikiem będzie tutaj dostępność zespołów ratowniczych do tego, żeby przeszkolić tę ilość dzieci.
Ja dzisiaj dostąpiłem miłej chwili, będąc na zakończeniu roku mojego syna, kiedy były wręczane różne nagrody, no bardzo oryginalną i okraszoną oklaskami wyrażającymi zdziwienie i taką więcej niż akceptację, zostały nagrodzone 4 dziewczynki, które właśnie najlepiej potrafiły udzielać pomocy. Czyli są jednostki, to jest zwykła szkoła, nawet można powiedzieć taka prawie wiejska.
Fantastyczne.
Jest to kwestia świadomości również nauczycieli. Nie? Oni nie muszą czekać na przepisy, tylko oni wiedzą, że ta pierwsza pomoc jest dzisiaj niesłychanie potrzebna. Także po pomysłowi klaszczemy i to jeszcze głośno.